Dziś intelekt u kierowcy. Badanie psychologiczne wykonywane w ramach badań z psychologii transportu czy medycyny pracy bardzo często obejmuje badanie sprawności intelektualnej. Nawet rozporządzenie w sprawie badań psychologicznych kierowców wskazuje, że podczas badania psychologicznego należy ocenić i opisać osobę badaną pod kątem sprawności intelektualnej i procesów poznawczych. Dlaczego więc ten intelekt jest taki ważny na drodze? Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam na dzisiejszy materiał. Według tak zwanego modelu świadomości sytuacyjnej, aby posiadać dobrą orientację umożliwiającą działanie w skomplikowanym, dynamicznym, stale zmieniającym się środowisku, jakim jest na przykład ruch drogowy, konieczne jest prawidłowe spostrzeganie, rozumienie, ale i przewidywanie zdarzeń. Elementy te są zbieżne z tymi podanymi w metodyce przeprowadzenia badań psychologicznych, która jest załącznikiem do wspomnianego już rozporządzenia. Mamy tam, że w zakresie sprawności intelektualnej i procesów poznawczych uprawniony psycholog dobiera narzędzia i techniki diagnostyczne, które będą pozwalały ustalić sprawność spostrzegania, uwagi, rozumienia sytuacji oraz antycypacji. Podczas prowadzenia pojazdu zadaniem kierowcy jest utrzymanie prawidłowej świadomości sytuacyjnej, czyli prawidłowe spostrzeganie, rozumienie i przewidywanie zdarzeń. A następnie kierowca ma podjąć prawidłową decyzję i sprawnie wykonać odpowiednie manewry. Czyli najpierw mamy spostrzeganie, uwagę, która umożliwia nam zauważanie tego, co się dzieje w naszym polu widzenia. Aby kierować pojazdem, kierowca musi dokonać oceny sytuacji, którą spostrzega, zaplanować, co dalej zrobi, podjąć ostateczną decyzję i wykonać manewr. I tu niezbędne są procesy poznawcze i sprawność intelektualna, a następnie już bardziej automatycznie monitorować przebieg manewru, co bardziej zależne jest nie, czy od sprawności psychomotorycznej, czy od wypracowanych nawyków. I warto zaznaczyć, że nie ma tu takiego prostego przełożenia, że wysoki poziom inteligencji oznacza, że wszystkie składniki zadziałają tu jak należy, bo jeśli ktoś ma wysoki iloraz inteligencji, a jednocześnie ma deficyty w zakresie uwagi, spostrzegawczości czy cechy osobowości, które będą utrudniać rozumienie i prawidłową ocenę sytuacji, to sam wynik wysoki w teście na inteligencję no, niewiele tutaj znaczy. Niezbędna jest taka całościowa ocena, spojrzenie holistyczne na procesy poznawcze z uwzględnieniem jakby całościowego psychologicznego funkcjonowania jednostki. Z reguły uznaje się, że kierowca, który jest w stanie zdać egzamin na prawo jazdy, dysponuje wystarczającą inteligencją, by ten samochód prowadzić. Niemniej jednak trzeba uwzględnić, że nieraz wymagane są szczególne predyspozycje, że istnieje możliwość obniżenia funkcji poznawczych w wyniku różnych czynników.
Poza tym inne mamy wymagania co do na przykład kierowcy pojazdu uprzywilejowanego, inne co do instruktora, co do kierowcy zawodowego, czy inne wobec osoby, która kilka razy do roku będzie jeździła kamperem. Ta zależność między poziomem inteligencji a predyspozycjami do kierowania pojazdami nie jest taka prostolinijna. Badanie intelektu, czy szerzej jakby procesów poznawczych jest koniecznością, bo należy ocenić, czy potencjał osoby badanej jest wystarczający do tego, by sprostać szczególnym warunkom pracy w takich zawodach jak kierowca zawodowy, kierowca pojazdu uprzywilejowanego, instruktor i tak dalej. Od kierowców zawodowych oczekuje się takich określonych sprawności, które traktuje się jako jedną z najważniejszych umiejętności zachowania prawidłowych relacji na linii człowiek-pojazd drogowy. Przekonania wielu osób o swoich umiejętnościach i możliwościach mogą okazać się niewystarczające w określonej sytuacji drogowej. Zdarza się, że są one zbyt słabo rozwinięte, aby pozwolić opanować pojazd w sytuacjach nagłych, nieoczekiwanych czy ekstremalnych. Ponadto zawód kierowcy zawodowego niesie ze sobą wymóg sprostania no, dodatkowym, trudnym i stresującym wymaganiom, które są związane ze specyfiką tej pracy, między innymi z presją czasu, olbrzymią odpowiedzialnością, dużą zmiennością sytuacyjną, rozłąką z rodziną, a także takich bardziej czynników fizycznych jak hałas, chemicznych jak spaliny, ergonomicznych, związanych z organizacją samej pracy, plus dochodzi nam stres, praca zmianowa, a to przecież w ogóle nie wyczerpuje tej listy. Z danych zawartych w literaturze wynika, że wraz z wiekiem dochodzi u kierowców do pogorszenia sprawności poszczególnych funkcji poznawczych, istotnych z punktu widzenia działania kierowcy w powiązaniu z poziomem niektórych cech osobowości. Kierowcy stają przed koniecznością rozumienia sytuacji drogowych, podejmowania adekwatnych do tych sytuacji decyzji, doboru odpowiednich czynności, stosują w swojej pracy określone strategie radzenia sobie z trudnościami i obciążeniami. Czyli poziom inteligencji u kierowców ma nie tylko znaczenie w rozwiązywaniu problemów takich powiedzmy bieżących, uwarunkowanych sytuacyjnie, ale także w wyborze określonego stylu pracy, który będzie się przejawiał jako pewien wzorzec zachowania. Ciekawe badania przeprowadził Horoszkiewicz i Korhut na temat właśnie zależności między poziomem inteligencji a zachowaniami związanymi z pracą kierowcy. I wyniki badań pokazują, że większość badanych kierowców przejawiała pozytywne emocje i uczucia wobec własnej pracy oraz jakby w takim bardzo wysokim stopniu deklarowała radzenie sobie z wymaganiami sytuacji zawodowych.
Aczkolwiek w analizowanej grupie pojawił się taki niepokojący trend do przejawiania zachowań ryzyka typu A, które charakteryzuje wysokie natężenie emocji negatywnych, wzmożone zaangażowanie zawodowe, pojawia się tutaj takie przeciążenie pracą. Jest to podobne do wzoru zachowania typu A, którego negatywnymi konsekwencjami mogą być zaburzenia psychosomatyczne. W badaniach Urbańskiej i współpracowników stwierdzono, że głównym czynnikiem związanym z przeciążeniem pracą wśród kierowców samochodów dostawczych i kierowców komunikacji miejskiej była konieczność podejmowania szybkich decyzji. Natomiast najbardziej stresogennym czynnikiem okazała się praca pod presją czasu. W wyniku przeprowadzonych analiz ym, zaobserwowano, że im wyższy był poziom inteligencji płynnej, tym niższy był deklarowany wzór zachowań ryzyka typu A, czyli tego przeciążonego pracą. Czyli można przyjąć, że osoby mniej inteligentne prawdopodobnie kompensują sobie niższy poziom zdolności poprzez większe zaangażowanie się w pracę, nastawienie na perfekcyjność i sumienność podejmowanych działań. U kierowców z wyższym poziomem sprawności intelektualnej istotną rolę odgrywają również więzi społeczne i dzięki otrzymywanemu wsparciu łatwiej jest im poradzić sobie ze stresem, z napięciem emocjonalnym i czerpać przyjemność również z różnych pozapracowych, pozazawodowych aktywności. Osoby starsze mogą być mniej czujne i sprawne od innych, co może prowadzić do wzrostu ryzyka ich udziału w wypadkach drogowych. Starsi kierowcy potrafią łatwiej godzić się z niepowodzeniem i częściej preferują taki styl zachowań oparty na rezygnacji w sytuacji porażki. Inteligencja jest czynnikiem sprzyjającym racjonalnemu dysponowaniu własnymi zasobami przez kierowców. Nie bez znaczenia dla diagnostyki w pracowniach psychologicznych powinny być też takie czynniki jak staż pracy, ilość przejechanych kilometrów, sprawstwo kolizji czy wypadków, rodzaj wykonywanej pracy. Ważnym aspektem jest rola inteligencji w automatyzowaniu procesów poznawczych, czyli w tworzeniu nawyków. W tym rozumieniu osoby inteligentniejsze są w stanie wykonać wiele czynności w sposób płynny i szybki, bez dużego wysiłku i bez konieczności sprawowania nad nim świadomej kontroli, co w konsekwencji no, powoduje, że uzyskują one krótsze czasy reakcji w prostych zadaniach poznawczych. Analizy pokazują, że inteligencja płynna pełni istotną rolę w odniesieniu do szybkości i dokładności reakcji motorycznych jednostki, zwiększając poprawność działania i zmniejszając liczbę popełnianych błędów. Poziom inteligencji ogólnej badanych kierowców istotnie koreluje z większością zmiennych ocenianych w testach sprawności właśnie psychomotorycznej. Inteligencję wreszcie można też definiować zgodnie z takim adaptacyjnym modelem, bo Wtedy patrzymy na nią także jako na zdolność do adaptacji do stale zmieniających się warunków otoczenia. A do takich sytuacji zdecydowanie należą zmieniające się warunki drogowe. Kierowca często na podstawie drobnych szczegółów musi przewidzieć daną sytuację oraz zachowanie innych użytkowników drogi, by zaplanować własny sposób postępowania. Dlatego też w badaniu psychologicznym ocenia się możliwości intelektualne kierowcy, jego zdolności do uczenia się i zapamiętywania. Odpowiednio wysoki poziom inteligencji ma znaczenie chociażby w kontekście właściwego rozwiązywania sytuacji trudnych, a także w kontekście rozumienia przepisów ruchu drogowego i ich stosowania. Podsumowując, ważną rolę w funkcjonowaniu na drodze odgrywa sprawność intelektualna, która związana jest zarówno z szybkością i efektywnością przetwarzania wielu informacji potrzebnych do podejmowania po prostu odpowiednich decyzji na drodze, ale również z osobowością i temperamentem, które znowu będą wpływały na styl i sposób prowadzenia pojazdu. W związku z tym sprawdzanie sprawności intelektualnej jest koniecznym i niezbędnym elementem pomagającym przewidzieć sprawność działania kierowcy w ruchu drogowym. To tyle na dziś ode mnie. Do usłyszenia, do zobaczenia.